Słuchajcie, pijąc poranną kawę stwierdziłem, że streszczę Wam wizytę prezydenta Władimira Zalenskiego w Wielkiej Brytanii.
Great pleasure to welcome my friend, President Zelensky, to the UK.
To była druga wizyta jego, 9 lutego, zaraz po wizycie w Stanach Zjednoczonych.
We've had a good chat already. We've got lots to discuss over the course of this day about how we can continue to support Ukraine in their struggle against Russia.
Wielka Brytania zapowiedziała przekazanie Ukrainie sprzętu wojskowego, który zwiększy zasięg rażenia. Nie podają na razie żadnych szczegółów.
It's a privilege to have you here, Volodymyr.
Przedstawiciele rządu angielskiego stwierdzili, że nowy sprzęt dla Ukraińców ma ograniczyć rosyjskie możliwości ataków na infrastrukturę cywilną i zmniejszyć obciążenia ukraińskich załóg operujących na linii frontu. A w międzyczasie podczas wizyty w parlamencie przekazał Zalensky hełm pilota wojskowego. W kontekście chodziło tutaj o przekazaniu zachodnich myśliwców do Ukrainy. Poniekąd Wielka Brytania obiecała prezydentowi Ukrainy, że takie szkolenia na myśliwcach być może już się nawet odbywają. A kolejna wizyta nastąpiła w Paryżu i spotkanie z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem oraz kanclerzem Olafem Scholzem. I tutaj nastąpiły dalsze zapewnienia o ciągłości wsparcia dla Ukrainy oraz przekazaniu o broni dalekiego zasięgu. Tutaj pewnie chodzi o HIMARSy, ale także o rozmowy o przekazaniu odrzutowców, samolotów, które mogłyby w znacznej mierze poprawić efektywność walki z Rosjanami i przypuszczalnie w jakimś stopniu szybciej zakończyć tą wojnę. A tutaj mamy odpowiedź, dlaczego Zalensky szuka wsparcia i dostaw broni nie tylko z Polski, ale z Anglii, Francji i Niemiec.
Tego, co jest nasze.
Але Польща сама
Posłuchajcie.
Z całym szacunkiem, Polska nie jest w stanie zapewnić nam tych ilości broni, bo chodzi o to, że po stronie rosyjskiej są tysiące czołgów, bojowych wozów piechoty, transporterów opancerzonych, które Rosja ma po byłym ZSRR.
що там тисячі, так, тисячі БТР, тощо різної техніки радянських часів, яка ще залишилась. І тому, але Польща може бути цим двигуном, вона може бути і є цим лобістом.
Polska jednak może być tym motorem, Polska może być i jest tym lobby.
A tutaj na tych zdjęciach możecie zobaczyć ukraińskich żołnierzy szkolących się w bazie w Czechach, czyli nie tylko w Polsce, ale również w Czechach, Wielkiej Brytanii, Francji i Niemczech szkolą się na różnym sprzęcie oraz różne epizody ćwiczą ukraińscy żołnierze. A na tym filmie możecie zobaczyć ruską armatę haubicę Akacja, która została namierzona przez drona i zniszczona pociskiem Excalibur przez działo M777 amerykańskie. Tak mniej więcej to wygląda ta wojna tutaj, rozpoznanie przez drona albo nawet sama ataki dronów na Ukrainie oraz dosyć celne namierzanie wrogiego sprzętu tutaj i to mniej więcej tak to wygląda. Słuchajcie, jeśli byście mogli, to proszę Was o lajka i ewentualnie subskrypcję dla algorytmów YouTube'a.